Dzień dobry, witam 10 kwietnia. Mała usterka. Ten przewód mi strzelił. Ja się zastanawiałem, kiedy on mi strzeli, czy któryś z nich.
Już się
I już wiem, wczoraj.
też tak trochę nie bardzo to.
O, to tak. Ty, no faktycznie. Trzeba jakoś przymocować. Może tutaj.
Żeby to się tak zaciskało, bo w końcu przetnie.
Trytką. No, no nie, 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 nie. To jest, masz rację, zauważyłeś. Widzisz. No więc trzeba go wymienić. Ale on nie musi być taki długi tutaj. Czekaj, to jest ten, tak? Ten. Chodź tu. No chodź. Pokaż się. Coś wam pokażę. Coś wam pokażę tutaj. Piesek wygląda jak lew. Trochę mi nie wyszło strzyżenie. Ale już jest i tak lepiej. To już <laughs> mniej to widać. Jak go parę dni temu obciąłem, to tutaj miał łyse placki. No niestety, nie umiem. A tutaj ma bliznę. Także to już nie jest mój błąd. To jest psa błąd. Tak, mam wymontowany ten przewód. Jadę, kupię, zarobię sobie ten przewód na nowy. I zaraz wracam. No i teraz mamy tutaj do naprawienia wąż. <laughs> Ciekawe, kiedy następny strzeli. Ten już taki trochę spocony. To może i ten zaraz pęknie. No mam nadzieję, że to jeszcze jakoś podziała. Że za często nie będą strzelać te węże. Ale różnie bywa. Dobra, tutaj tędy muszę włożyć. Tak. O. <clears throat> Trochę tam niewygodnie było. Ale kij tam. Taka usterka to nie usterka. Aczkolwiek roboty nie skończyłem. To jest najgorsze, bo to koszt niewielki. Roboty nie za dużo. Wąż wymienić to naprawdę nie ma co się tutaj przejmować.
Kurde. A nie, dobrze. To tam krócej sobie wymienię. No. Następnym razem sobie krócej wymienię. Bo tak, bo te lance były skracane. A co za tym idzie? Albo nie. To te węże są takie długie po to, że są takie długie? Wiem, jak to brzmi dziwnie, ale... Jak lance są skracane z 24 metrów, to tak czy inaczej ćwiartka jest na tej samej odległości, to tylko tutaj były skrócone. Więc teoretycznie po co jest ten wąż tyle? Na zapas? Żeby nie wiem. Dziwna sprawa. Dziwna sprawa, ale mogłem go krótszego kupić. Mniej bym zapłacił. No po co taki długi? Tutaj damy dłuższą. Kto się zepnie? Kurczę, no głupia usterka, totalnie głupia. To powinno stać. Gdzie one są? Nie, no trochę dłuższe. Dobra sprawa, taki zestaw trytytek różnego rodzaju. O, starczy. To sobie będzie spięte. O, witam drugiego dnia. Tam opryskałem ten rzepak borem i trochę tam RSM-u dodałem. Tak niewiele kosmetycznie, żeby tam żeby się bor lepiej przyjął, bo jak azotu się da, to lepiej się to przyjmuje. Jesteśmy na pszenicy. Patrzymy sobie, jak ona wygląda. No, późno siana, to późny siew to zawsze tak kurczę będzie się odróżniał. Niestety. Trzeba się trochę wcześniej wyrabiać ze wszystkim. No już mam nadzieję, że w tym roku <laughs> się jakoś inaczej to wszystko potoczy. Przejdę, zobaczę tam. Tam ładniejsze. Ale tutaj bardziej wyprawiłem pole, bo po tej stronie mniej było wapnowane niż po tej. Z tego co kojarzę. Szczególnie tutaj było dużo, dużo wapna. O, tutaj w tym miejscu. Ale i się tutaj... O. Zobaczcie, jak się RSM-u nie dolało.
Trzeba będzie ścieżki poprawić następnym razem. Tutaj takie. Mógłbym trochę w tą stronę zjechać z tej ścieżki, a z tej ścieżki w tą i by było git. No ale... <gasps> O kurczę. No. Dobra, jak to wygląda? Bardzo ładnie wygląda. W miarę czysto jest. Badyle dopiero wyłazi tutaj. Dopiero się cokolwiek pojawia. A tak to niździebełka. Czyli jednak jesienne odchwaszczanie to jest strzał w dziesiątkę. Pięknie, pięknie to wygląda, tylko żeby była wcześniej posiana. No ale tak wyszło jak wyszło. Grzybówka zrobiona. Już lada dzień regulacja będzie. Widzę, że się zaczyna powoli wyrabiać. Dlaczego ona się tak nie dokrzewia? Nie wiem. Nie wiem. Przy okazji chciałbym pozdrowić ekipę z Siemienia, którą miałem przyjemność poznać przedwczoraj. Zostałem zaproszony na grilla. A okoliczności były takie, jak się poznaliśmy, dla mnie dosyć dziwne, bo nie będę tutaj się wdawał w szczegóły, ale ktoś narobił kwasu i zostawił nas z tym, nie? I my musieliśmy się dogadać, tak? Przez to, że ktoś, z kimś ja się umawiałem i on się umawiał ze mną, nie dotrzymał umowy, tak? I po prostu, no, nie będę się wdawał w szczegóły, tak jak mówię, ale no głupia sytuacja, ale że ja jestem za tym, żeby się dogadywać i ekipa z Siemienia jest za tym, żeby się dogadywać, no to się dogadaliśmy. Mam nadzieję, że się dogadaliśmy, no ale myślę, że tak. Myślę, że tak. I żadnego kwasu nie ma. No i co? Jestem już w nadziei i jadę pryskać. Jadę pryskać pod facelię, bo myślałem, że poradzę sobie agregatem. Nie, nie poradzę sobie agregatem. Sam siebie znowu chciałem oszukać. To głupi bamber, nie? Rafałek, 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 kiedy ty się nauczysz, że jak ci się czegoś nie chce zrobić, a wiesz, że trzeba to zrobić, jeżeli ty tego nie zrobisz, to <laughs> wraz trzeba to będzie zrobić później. A teraz wychodzi na to, że jest gorzej, bo Ponieważ jadę zrandapować. I tak już bym miał żółte, to co powinno być żółte. A tak teraz dopiero to zrandapuję. O, tak powiem. Taka sytuacja. No i zobaczcie, na co ja liczyłem w ogóle. Potalerzowane po tej wichurze. Facelia odbiła, ale trawa odbiła. Facelia to by nie był taki problem. Przejechałbym talerzówką i dziękuję. A tutaj trawa. W zeszłym roku tak zrobiłem, że nie popryskałem. Później i zobaczcie, nie popryskałem, niby zginęło, a wraz jest. Że zginęło, trochę zginęło, trochę nie zginęło. Był problem z tą trawą, bo przerastało trawą. Teraz została opryskana i powinno teraz być dobrze. Nawet mniejszą dawkę. Ja tutaj dużo mniejszą dawkę dałem niż taką maksymalną. Bo wystarczy, że trochę dostanie. Jak zostanie zruszona, to ona dostanie stresu i oprócz tego trochę glifosatu, tego stresu, że korzeń wywalę i dziękuję, do widzenia. I jest pozamiatane. Bo ona ginęła po samej talerzówce, ale nie wszystko, bo niektóre gdzieś tam się korzeniami zaczepiły i dlatego przetrwało. Zając. Czaki, o tu zając jest, o tu jest zając.